Witam w New Vegas, w krypcie trzy. Nad... Nie sprawdziłem, jak ta krypta się nazywa wcześniej. Dopiero teraz zdałem sobie sprawę, że... Znaczy nie powiedziałem tego, że to jest krypta trzy właściwie. To dosyć wczesna krypta, jakkolwiek to brzmi. Nowa, nie nowa, tylko... No, numer trzy, nie? Wcześniej była tylko numer dwa i numer jeden. A to numer trzy. Dobra, czas jakieś hakowanko zrobić. <clears throat> I teraz tak, zapomniałem o czymś wspomnieć wcześniej. Eee, ale na pewno to napiszę w opisie filmu, to co zapomniałem. Generalnie chodzi o ten Cryolator broń. Ponieważ ta broń nie bierze się znikąd, tylko ją się robi na stoliku, że tak powiem. Czyli trzeba mieć schemat. A skąd ja wziąłem schemat? Ano z kopalni Kojot, w której już byłem, tylko byłem tam przed tym, jak ta broń się pokaza-, pokazała w nowej wersji moda, który używam, czyli no po prostu poza wideo tam polazłem i znalazłem ten schemat, który tam teraz się znajduje. A co ja robię w ogóle, sorki? Bo się zagadałem i nie wiem, co robię. Włamuję się, zupełnie mi to nie wychodzi. No okej. I mam całe, kurde, pół litra kawy jakby na, na przygotowane. No, come on. Extended. Defined. Rzesz. Śmiem wątpić. Nie, no dobra, będziemy. Nie da się tu włamać? Oczywiście się da. Czego ja nie sprawdziłem. W ogóle to trochę dziwne. Jak na takie pancerne drzwi. Gdzie one mają niby ten taki zameczek, który tu widzimy przed sobą teraz? Ja nie wiem. Gdzie one tu mają to? <clears throat> Nieważne. Wygląda mi to na magazyn. Ale zupełnie... No, naboje. A, jakieś takie pierdoły. Jakiś złom. Magazyn. A tu? Superklej. Mnóstwo komputerków, terminalów. Co? O rany. Ja tutaj miałem w poprzednim odcinku jakieś, kurcze, problemiki pseudo związane z podnoszeniem jakichś przedmiotów, które ważą tony. Zaraz to chcę sprawdzić, co ja tutaj podniosłem. Dokładnie chodzi o chainsaw, tak? Piłę łańcuchową. Pokaż się. U. Jak to działa właściwie? Czy to działa tak, że... Nie. To może być dobre. To może być lepsze od puk-puka. Chociaż niekoniecznie. To, my, o, to kurde, ten puk-puk to jest aż dwa tysiące warty.
Idziemy, tequila. Przestań kopać puszki. Co to w ogóle było? Obiad? Superowo. Romanse jakieś. Jak stąd wyjść teraz? Jak najszybciej. Wow, ale długo się ładuje. Co? Okej. Dobra, i co teraz w ogóle chcę zrobić? Nie wiem. Jak wyjdę, to wymyślę, ale generalnie chciałbym jeszcze poeksplorować. No przecież naprawiałem błąd z bia-, Znaczy zaraz. Nie wiem, bo to nie są chyba możliwe, ale generalnie no naprawiłem ten błąd z białymi murzynami chyba. A zaraz, tu mnie nie było. Może on za każdym razem, nie wiem, kurde się... Włącza, czy nie włącza. Jak to by powiedzieć? Ten błąd lubi się, kurde, powtarzać za każdym razem, nie wiem, o co mu chodzi. A wezmę. Nie. Tak, tak, cztery steampaki. Jeszcze jakieś pozytywne rabowanko. Feels fine. Dobra, jak się stąd wychodzi? Na północ. Aha, nie mogę użyć sprintu. A tutaj przecież, no tak, jestem ślepy. Okej, spadamy. Najpierw trzeba to włączyć. <clears throat> Nie było tego gigantycznego, gigantycznego, nie gigantycznego, co ja chcę powiedzieć? Tego wielkiego, głośnego skrzypnięcia. To nie jest ten wyraz dźwiękonaśladowczy, który powinienem użyć, ale wiecie, o co chodzi. Przy otwieraniu tych drzwi jest taki straszny hałas. Dobra. I chyba wszystko, jeśli chodzi o tą miejscówkę. Tak większa, a w ogóle nie, to snajperkę sobie uzbroję, tak? Kurde, zaraz, przecież miałem... Przecież mam tylko dwieście pięćdziesiąt osiem ammo do tego. Wydawało mi się, że mam więcej, chociaż nie, to chyba do Gaussa. Dobra, wypad stąd. Mam nadzieję, że spotkam jakiegoś murzyna na drodze, to będę wiedział, czy w końcu to, to funkcjonuje tak, jak powinno. I mam nadzieję, że będzie murzynem. Strasznie długo się wgrywa jakoś to teraz. Okej, sprawdzę może to miejsce, jak już tu jestem. To jest huta. Olbrzymia huta rodem z Nowej Huty. Tędy wejście, a to może jednak... No dobra, niech już będzie ta snajperka. Co tu będzie? Jakieś potwory? Ludzie? Roboty? Kucaj. A roboty! Eee... O, i, o kurde, zaraz, chwila, moment. Nie wiem, co użyć.
Wow. A to są roboty... O, zaraz tequila żyje. Gdzie jest jeszcze jeden? To są roboty, które wyglądają na panów... Jak oni się nazywają? A, nie widzę. Przepraszam. <clears throat> Krzyczę. Przestań do mnie z plazmy walić. Przestań do mnie z plazmy, z ognia. Panie stalowy. Orzesz ty w mordę kopany. No, prze... Jasny gwint, mogę umrzeć tutaj. Eee, może nie. Oj! Szybko! Jeden! Dobrze, udało się. Zużyłem, kurde, chyba z cztery pięć steampaków, troszkę za dużo. Bo nie wiedziałem, jakiej broni użyć. Wy-, wyjąłem jakieś piesze lepsze. No dobra, ale przynajmniej nie zginęła Karolina, więc nie jest źle. No, jeden tutaj na pewno, to sześćdziesiąt pięć to już mi pozwoli chyba pewne zadanie, chociaż nie, nie wiem. A tu dwa. Tu sobie jeden zapodam. Tu po dwa tradycyjnie, nie wiem, tak jakoś zawsze tutaj pakuję po dwa. Tu jeden. Gdzie jest moje te przetrwanie całe? Gdzie to jest w ogóle? Tutaj. A, to... Jakbym, kurde, chociaż parę książek znalazł do tego. I ostatni punkt wędruje do retoryki. Jak tam moje steampaki? Ile ich mamy? dwadzieścia! Kobieto, co się przejmujesz? Mówię w sensie, że Karolina. A, teraz może więcej targać, bo jest yy, wkurzona. A wezmę, bo to wartościowe nawet. Jakiś głupi jestem, bo ja zawsze powinien brać te sensory. One tylko ważą... Bo to moc ich wagę zmniejszył. No jestem przyzwyczajony, że one ważą w cholerę. Znaczy w cholerę może nie, ale dużo. W normalnym Vegasie, nie Vegasie. One ważyły no chyba z trzy, jeden. A tutaj ważą zero przecinek trzy. A ja chyba jeszcze targam mnóstwo brudnej wody, jakiejś wody. Co to było? Co tutaj? Nie wiem. Aha. Zarąbiście, no kurczę. Najbardziej odpowiednia rzecz, która mogła się wylosować w takiej skrzyni koło komputerów, to co? Odtykacz. A, bo spadnę. Czy jak ktoś tam nazywa, nie wiem nawet.
O kurde, ile tutaj tego było. Konkret, jednak to noszenie Karoliny zwiększone trzysta siedemdziesiąt. Ja pierdzielę. Ciekawe, czy, czy to jest na przykład wyrażone niby w kilogramach jakby, czy w czym? Nie, no nie, chyba nie w kilogramach. No nareszcie, Fire Horse Nozzle to jest element, który się przyda do zrobienia... O, do zrobienia tego, no. Mm. Czemu ja nie mogę tego powiedzieć? What? Rocket Launcher. Spoko. Wypadł do... O. Jeszcze troszkę rzeczy, ale chyba nic tu nie ma. Cóż, nie widzę. No nie ma nic, dobra. Jeszcze biurko, ostatnia rzecz. Kapsle sześć i spieprzam stąd, okej. I zaraz sobie zrobię quick save'a. Jasny gwint, coś słyszę. Kogoś dokładnie, jakieś gadanie było. <gasps> Bo co ty tu robisz, kobieto? Service rifle. Oj, ty trochę cię to... Kurka. Miała strasznego farta przez to, że właśnie się... No jasny gwint. Uuu! Została mi pół... Giń! Wystrzeliła nabój. Nie, nie zdążyła. Chyba że teraz ja zginę. Nie, no dobra. No dobra, muszę użyć tego. Och, i przeciążyła się teraz, jasny gwint. <laughs> Smutno. A tequila gdzieś tam za kątem. Tuż za rogiem. Dobra, czas zrobić to, co się robi, kiedy jest się przeciążonym. Czyli zmarnować trochę, o, okej, czasu na przeglądanie. To jest, kurczę, całkiem dobre, ja zawsze o tym zapominam. Znaczy, w miarę dobre. Tego laser R C W bym, kurde, wywalił. Ile to jest? Nie, no pięćset czterdzieści cztery. Trzeba by tu wywalić. O, byty. To jest takie wartościowe. Może... Może tego będę używał? Nie, nie, bo to... Nie, nie będę. Wiecie co, nie potrzebuję chyba tego. No już, daj... <laughs> Nie wiem, prawda? Rozpruwacz za siedemset dwadzieścia dwa, nie. To jest mało wartościowe. To... Jeszcze coś malutkiego, jeszcze ostatnia jakaś rzecz. Za trzysta, coś... To, o, i bardzo dobrze. Jakoś to teraz... I wiecie co, jak teraz tylko będzie przerwa, Albo od razu teraz to zrobię, póki jestem przy lokacji, żeby nie ten... Pójdę gdzieś i sprzedam to, co mam sprzedać i zostawię inne rzeczy, także zrobię tutaj przerwę i widzimy się za chwilę. Hej, jestem z powrotem. <clears throat> I zrobiłem po pierwsze zakupy, głównie oczywiście sprzedawanie, aczkolwiek no nie zupełnie, bo wyszło na to, że tym razem więcej wydałem niż kup-, y, niż y, dostałem, stoper, niż, y, niż dostałem. E, I co? Bo, i oczywiście część też zostawiłem. Mm, czwórka. To, co było pod czwórką, zniknęło. Nie wiem, co było pod czwórką właściwie. Pod czwórką był Combat Shotgun. Dlaczego zniknęło? Bo kupiłem lepszy mój, nie wiem, czy naj, najlepszy, kurde, kurcze, shotgun, kurde, kurcze. Riot, Riot Shotgun. A w ogóle spadać z tym hełmem. Na chwilę przynajmniej, żeby, po, żeby to było ładne. <laughs> Riot Shotgun. Jedna z moich ulubionych broni. Teraz to powinien sobie w miarę radzić ze wszystkimi ludźmi. Bez problemów. I zostawiłem parę broni, na przykład też Cryolator, ten nie, stwierdziłem, że nie będę raczej używał, bo on jest raczej na pokazówkę. Nie jest zbyt skuteczny. Zostawiłem jeszcze parę broni, w tym ten P O łańcuchową. Stwierdziłem, że jednak puk puk na razie jest najlepszy, jeśli chodzi o broń ręczną. Zostawiłem to, co ciekawe, myślałem na początku, że jednak to zostawię. Yy, zostawię te, na, w Nowak, kurczę, ciężko mi się mówi coś. Ale jak zobaczyłem, że to jest, kurczę, dziwne, ale to jest bardziej wartościowe niż Y C S. O tam czterdzieści kapsli, ale być może to się może przydawać jako szybka snajperka, że tak powiem. Znaczy, może oddawać wiele strzałów. No bo Gauss to tylko jeden, a potem trzeba czekać trzy sekundy. Czy tam dwie. Dobra, przerwę sobie zrobię. I do usłyszenia w następnym odcinku. A w ogóle to będę tego używał przez chwilę, czemu nie? Wygląda ładnie, w ogóle ja lubię broń energetyczne. Wygląda bardzo ładnie, bardzo fachowo. A teraz Karolina wygląda konkretnie. Zawsze wygląda konkretnie, ale teraz wygląda po prostu miażdży. Narka.